Dzień dobry.
Cześć.
Dzień dobry!
Jest ze mną Antek, to jest Antek. I jest ze mną Kuba.
Gdzie?
Tam.
A.
I dzisiaj pokażę wam, jak wejść w kaktusa. Tak.
Źle, Igor.
Właśnie do kaktusa.
Inaczej.
I tak, z naszego początkowego domu wyruszam. Z naszego początkowego domu wyruszam.
Igor, a do czego jest ten przycisk?
Antek, nie dotykaj tego, nie! <laughs> Dobra,
A ten? A ten?
To nic nie robi Antek.
A ten?
I widzicie, tam są te fajne Oło.
A ten? Ten, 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 ten. A co to za gra?
O, teraz będą lagi niestety, ale Antek sobie tak zażyczył. No, nie ma lagów, ale...
Ren, tam coś stoi.
Antek to pała!
Tak, nasz komentator Kuba Matkowski jest...
Komentatorze Kubo.
Co?
Uspokój downa.
Ty masz downa!
Ty masz downa.
Ty masz autyzm!
A ty masz downa Parkinsona.
Jak widać, Antek wdał się w bójkę.
A ty jesteś pedał!
A ty jesteś Bieber fan.
A ty jesteś Bieber fan! Pedał! I
Okej, teraz wam pokażę to, co...
Antek!
A ty jesteś Kuba Kupa.
Teraz wam pokażę moją wielką...
Jesteś cfelem!
Jesteś cwelu.
Czekajcie sekundę. Dobra, już nagrywam. Kuba został trochę wyciszony, ponieważ wdał się w bójkę z Antkiem. I widzicie, tutaj jest...
Stój!
Ej.
Ten koleś cię goni. Uderz go, no już, uderz. Fight, fight, fight.
Ej, wiecie co? Będzie chyba... Będą lagi. Więc może z far zajdę na normal. Dobra, i teraz wam...
Igor.
Dlaczego mnie wyciszyliście?
A wskocz do lawy.
Ej, co jest?
No już.
Dobra.
Słychać mnie?
Dostałem łódkę.
Halo!
Zamknij twarz, mężczyzno.
Okej, i teraz testujemy.
Niech ci będzie Entosio!
Pies! Dobra, i zobaczymy, czy tym razem uda się dobrze popłynąć. No co za... Antek, musiałeś go wyciągać.
No chciałem go tylko zabić. A, pa, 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 ale będą zombie. Zdradzą cię normalnie.
Dobra, ten pies przegina. What the fuck? Antek, musiałeś mi psa wyciągać, teraz muszę go utopić. Patrz.
Igor, to twoja siostra tak się śmiała?
Nie, to ty.
Nie, ja nie mam takiego babskiego głosu!
Mórz!
Tak, ten odcinek to jest taki odcinek wyjątkowy, bo tutaj będą ze mną dwie osoby, ja i Antek i Kuba. <clears throat> Tu pokażę właśnie zjazd na...
To wymieniłeś trzy osoby, Igor.
A powiedziałem, że...
Uczyć się naucz.
A co powiedziałem?
Igor, ja i Kuba.
No powiedziałem. Są ze mną dwie osoby.
Igor, Kuba i Antek to są trzy.
Są ze mną dwie osoby, Antek.
Igor?
Gdybym powiedział, są teraz trzy osoby, a powiedziałem, są ze mną dwie osoby, czyli ze mną, bo jestem ja.
No czekaj, Igor, Kuba, ja i ty.
Dobra, Antek nie jest strasznym przerywnikiem. Dobra, teraz powinno się udać. Zobaczmy.
Go.
Płyń! A, sorry.
Tak.
Kto tam szcza?
To ty.
Sorry, mam...
Ja szczam tylko do kibla w przeciwieństwie do ciebie!
Nie, ty szczasz do wszystkiego, co ma dziurę.
Do zlewu.
Antek został zrobiony przez tyłek!
Wyrzuć to. Przez co?
Przez gówno!
Przez ciebie?
Nie, przez gówno!
Czyli przez ciebie.
Nie, czyli przez ciebie!
Przez ciebie.
Przez ciebie!
Dobra, płyniemy.
Ciebie.
Teraz się powinno rozwalić.
Ciebie. Cicho, wszyscy wiedzą, że przez ciebie, prawda?
Trochę, to
Nieprawda, wszyscy wiedzą, że przez ciebie, Antek!
muszę trochę to poprawiać, ponieważ...
Przez ciebie.
No płyń!
Przez ciebie!
Goń się. Jakbyś to wysłał do Lei, to byś dostał screena.
Tak.
Czy coś tam skina. Byś mógł grać w jego multiplayerze.
Dobra. Tak, zaraz mi się rozwali, ponieważ to jeszcze nie jest dopracowane. Dobra, teraz to się nie udało, ale wiedziałem, że tak się stanie, więc przygotowałem coś bardzo, bardzo specjalnego.
A co takiego?
Zrobimy coś, co najbardziej uwielbiam. A właśnie są potwory włączone? Są.
No, jak dałeś normalną, to są.
Nie wiedziałem chyba.
Chyba.
Okej, zabijemy creepera łopatą.
Antek szuka creeperów na Peaceful!
Ale dwa znalazłem! Chyba że to był kaktus.
Dobra, witaj, że...
Zresztą w jednym i w drugim jest literka U, więc wiesz.
Peaceful. O, widzimy?
Igor, a zrób teraz to.
Co ty robisz? Jak widzimy, Antka opętał szatan. O mój Boże!
Szatan, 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 szatan.
Matko Boska! Idź precz idź do piekła.
Igor, wydobądź redstone.
Patrz, trzy psy.
A, i twój kolega nowy. Top się, top się.
Widzimy? To są moje oddane... O, jeden pies umiera.
Umiera? To teraz kill go.
Nie, one muszą wyjść, więc...
Dałeś na tego Peacefula czy coś tam.
Dałem napis lol. Lol full.
Lolful.
Dobra, niech tutaj piesy wejdą.
Wiesz, Igor, znalazłem ten skarb w twojej bazie.
Pies mi się topi, nie! Chodź tu. Chodź tu.
Teraz dobij go, dobij go, dobij go. Tak! Kolejna ofiara chorego spisku.
Przeżył tylko jeden pies.
Więc
Nie mam czym go teraz nakarmić, więc... A.
daj mu atrament.
Straciłem dwa psy. No więc tak, więc, ponieważ tak. Wyruszamy z rana.
Ej, Igor, a to kolorowe tamto, co to tam niby jest to? To brązowe, to Kuba?
Nie? To są oczy pająka połączone z jabłkiem.
Fajne! Nie no, spoko, nie.
Dobra, jak widzicie, to jest mój taki ośrodek relaksacyjno-wypoczynkowy, antkowo grający czasem.
Igor, TNT to dynamit.
Nie, TNT.
Właśnie jem chleba z pasztetem własnej roboty!
Mojego przepisu.
Tak!
Gratulacje.
Ciam. Więc tak, to czego nauczył nas CSG.
Co to?
Zrobimy TNT.
Der Armata? Der Armata?
Niestety nie jestem do końca pewien, jak to się robiło.
Igor, a zrób minę przeciwczołgową.
Innym przeciwwrogową? Okej, spoko, ziom, robi się.
Wystarczy mieć TNT i tą klapkę. A, i Igor, weź zrób akwarium.
Patrz. I poleciał tam TNT. A
Ej, Igor, zrób akwarium mojego projektu.
moglibyśmy nagrywać taki już stały multiplayer we dwóch jakby. Można wtedy byłoby grać przez Hamachi. A teraz pokażę wam, jak wystrzelę samego siebie. Czy ktoś by był takim hardcorem i wystrzelił samego siebie w powietrzu?
Ja!
No ja i oczywiście ja.
Dobra. Przygotuj się! Szatanie! What the f...
Ale to było fajne. Jedziemy. Tu robiłem testy, czy obsydian jest całkowicie odporny na TNT. Tak, jest całkowicie odporny na TNT. No więc użyjemy do końca TNT. Antek też może pograć postacią.
Tak.
Masz laptopa na kolana. Antek przejmuje kontrolę.
Co tu się dzieje?
Antek, nie bał się TNT, dobra. Nie, tylko nie. Mało! Kretynie!
Co się stało?
Moje to! Co za idiota! Tyle czasu to budowałem! Ja nie mogę. Zniszczył mi moją armatę na TNT! Idę się powiesić na strych.
To cześć, Igor. Igor właśnie idzie się powiesić. A, mam pomysł. Zrobię... Zaminuję mu wszystko koło domu.
Chciałem wyjść przez okno, ale niestety Spider-Man mi przeszkodzi.
Spider-Man? Mam pomysł.
Chodź, Antek. Antek właśnie dostał w twarz gazem pieprzowym.
Ładnie pachnie.
Na Antka słyszałem, że działa tylko gaz czosnkowy.
Dobra.
Tylko już <laughs> idzie rozbucha.
Zobaczmy, z czego można zrobić klapkę.
Pamiętaj, Antek, ja nie zrobiłem zapasowego save'a, więc jak mi zniszczysz, to będzie koniec.
Nie martw się.
Nie ma TNT, Antek.
Nie martw się. Ja jestem bardzo rozsądny.
Pedale, nie! Nie, nie.
<laughs> Co? Co się stało? Ała!
Nie.
Co się stało?
Nie mogę!
<laughs>
Moja baza!
Zobacz, znalazłem węgiel. Wiedziałem, że tu będzie.
Ludzie, to jest koniec tej serii. Niestety.
Kapiemy, kapiemy.
Antek, ty pedale, jak mogłeś?
Ale co zrobiłem?
Moją całą bazę zniszczyłeś.
Ty, węgiel się nie zbiera.
Zniszczyłeś mi armatę. Ciesz się że dobrze, że nie wbiłeś mi na...
To co bierzemy?
Antek, ja naskarżę twojej mamie. Będziesz miał szlaban.
Nie martw się, Igor.
Antek, ja naskarżę. Naskarżę.
Bardzo proszę, Igorze.
No ludzie, zobaczcie, co mi zostało z tej całej bazy, no. Nie bij kaktusów.
Nie chce się zbudować?
Powoli zbliżamy się do końca, gdyż jeżeli Antek zostanie tutaj trochę dłużej, to będzie koniec tego serwera.
Zostało mi jeszcze <laughs> trochę.
Połóż TNT w wodzie. Połóż TNT w wodzie i odpal. I stój na nim, no. I teraz patrzcie w górę. Widzimy, to jest koniec Antka. Na razie.